Czy na przełomie tysiącleci w erze cyfrowej, erze szybkiej wymiany informacji można wymyślić nowy kształt? Jaką niezwykłą trzeba mieć wyobraźnię, a jednak w 1985 roku powstał kdron. Stworzył go Polak Janusz Kapusta, absolwent Poznańskiego Liceum Plastycznego.
Pan Janusz Kapusta ukończył edukację w Liceum Plastycznym w Poznaniu w 1970 roku. Następnie studiował na Wydziale Architektury Politechniki Warszawskiej oraz na Wydziale Filozofii Akademii Teologii Katolickiej w Warszawie. Twórczość pana Janusza Kapusty obejmuje zarówno grafikę, plakat, rysunek prasowy, opracowania graficzne, ilustrację książkową, jak i scenografię teatralną oraz malarstwo. Publikował swoje rysunki m.in. w Szpilkach, Radarze i Forum. Jest laureatem 40 krajowych i zagranicznych nagród artystycznych, m.in. złotych i srebrnych szpilek.
Janusz Kapusta od 1981 roku mieszka w Nowym Jorku, a kdron to bryła o 11 ścianach, posiadająca niezwykłe właściwości optyczne, akustyczne oraz strukturalne. W 1987 roku kdron został opatentowany.
Nie jest znany w historii świata przypadek, żeby ktoś odkrył nowy kształt i ten kształt potem używał w sztuce. Wiadomo, by było wielu artystów, którzy się interesowali geometrią i mieli pewne odkrycia. Mondrian tylko posiłkował się kwadratami, liniami i prostokątami, ale jak wiemy, <clears throat> i kołami, ale nie on je wymyślił. Chcę powiedzieć, że w odróżnieniu od działalności artystycznej, która polega na naszej wrażliwości, rozwoju, wytrwałości, przypadek odkrywcy jest inny. Odkrywcą się zawsze człowiek zostaje przez przypadek. Nigdy nie można myśleć, że będę odkrywcą. W związku z tym to jest trochę tak jak Kolumb. Płynął do Indii, a po drodze odkrył Amerykę. Dlaczego? Bo Ameryka była. Podobnie, co mi się przytrafiło, to że nagle odkryłem kształt, który wiadomo, że na to nałożyło się iluś przypadków.
Nazwa pochodzi od słowa dron, które w języku greckim oznacza ścianę, a K jest 11. literą łacińskiego alfabetu. Ma zastosowanie m.in. w architekturze, wzornictwie przemysłowym i sztuce. Stworzono z niego również niezwykle popularną łamigłówkę.
Wymyśliłem 168 zastosowań, w tej chwili już nawet więcej. Przestałem, żeby się nie denerwować, natomiast do masowej jakby produkcji udało mi się wprowadzić 4 przedmioty. To jest nowy blok Konstrukcyjny, który jest produkowany w Ameryce. Drugie to jakby znowu odwzorowanie globu i kosmosu na Kejdronie. Trzecia jest gra, która ma swoje konsekwencje. Czwarta jest w tej chwili butelka, którą taki mój przyjaciel próbuje zrobić i to na dniach się ma ukazać. Jest pomysł, żeby wszystkie kolorowe wódki, które jadą do Ameryki, były w tych kejdronowych butelkach. Jeżeli to się powiedzie, to będę miał bardzo spokojną odpowiedź, dlaczego jest kdron. No po to, żeby się z czegoś napić.
Janusz Kapusta nieprzypadkowo opowiadał o odkryciu przed swoją byłą szkołą, która świętowała 65. rocznicę powstania. To właśnie na ścianie liceum powstał wyjątkowy kdron, stworzony również przy pomocy Fundacji PBG.
Pan Janusz to mój kolega ze szkoły. Taki kolega, który uczył się razem ze mną przez 5 lat w klasie obok. No i oczywiście znaliśmy się bardzo dobrze, wyjeżdżaliśmy razem na wszystkie plenery. No, był wspaniałym kolegą.
Fantastyczne spotkanie, mnóstwo wrażeń artystycznych, świetne pierwsze wrażenie. I cóż dalej, ile wiemy o tym artyście? A więc odkrywamy go w jakiś przedziwny sposób, dowiadujemy się rzeczy, o których nie mówi się dzisiaj u nas na co dzień w świecie artystycznym, a okazuje się, że jest on artystą, rysownikiem, satyrykiem, odkrywcą światowej sławy.
Zawsze był troszeczkę od nas jakby mądrzejszy, był najlepszym uczniem, naprawdę najlepszym kolegą, ale tam gdzieś w jego wnętrzu musiał ktoś zadać mu coś więcej niż nam. My jesteśmy tylko twórcami, a on jest odkrywcą dzieła.
Z chęcią włączyliśmy się w taką piękną inicjatywę z okazji 65-lecia Liceum Plastycznego i włączyliśmy się w realizację tego projektu, a celem projektu było właśnie upamiętnienie tego właśnie wynalazku i postanowiliśmy uczestniczyć w realizacji Kejdronu, który powstał na fasadzie budynku Liceum Plastycznego. Wielkie dla nas wyzwanie, ale i też ogromna satysfakcja.
No i jest i pozostanie przy liceum już chyba na zawsze. Podobno kdron powstał w wyniku rozmyślań o tym, jak narysować nieskończoność. Warto o tym pamiętać, przechadzając się ulicą Junikowską w Poznaniu i nie tylko.